Można pojechać na wycieczkę, można pojechać na przygody.
Mhm. Aha.
A przygody wymagają troszeczkę wysiłku. Także o co chodzi? Co mam na myśli? Oczywiście staramy się dograć każdy szczegół, aby było gdzieś tam przygotowane, ale pamiętajmy też o takich rzeczach, że czasem trzeba być też tutaj troszeczkę elastycznym. Nastawmy się przede wszystkim na to, że poznajemy ten kraj, poznajemy ludzi, którzy są zupełnie inni. Różnice kulturowe są naprawdę spore, to nie jest Europa, ok? Także przede wszystkim nastawić się na poznawanie tych kultur nowych, ok? Dużo energii, wyspać się, to jest takie najważniejsze. No nie stać tak jak kurczę z zegarkiem, kurczę, czemu 2 minuty czekamy na obiad? Słuchajcie, to jest to piękne właśnie. Usiądźmy, zobaczmy, poobserwujmy, posłuchajmy, poczujmy ten klimat i zapewniam, że wrócicie.
Mhm. Bo woda, soczek, rum zawsze jest, więc możemy się jakoś tak zrelaksować, nie zabraknie, będziemy spragnieni, więc jak na obiad poczekają Państwo 5-10 minut, nic się nie stanie, tranquilo.
Także no pewnie, pewnie.